Witam serdecznie przy niedzieli. Już przed wieczorkiem trochę pogoniłem. Tutaj chodzą moje, tam trochę sąsiada. Siadajesz. Sąsiada, tak to wygląda. Moje są tutaj. Już nie chcę za bardzo chodzić, bo chyba na jaja się trochę gonią. Zaczynają. Trochę tam latają, ale nie, nie ma, nie ma tragedii. Jest chyba już po czwartej nawet. O, sąsiada trochę się podniosły. O, jest jastrząbek, Kubunio. O, już coś tam goni. Kubunio już coś tam goni. Wiesz, kurde. Sąsiada gwizdania nie pomaga. Moje się trochę podniosły. Sąsiada też może jakaś ścinka będzie. Może. No moje trochę tam idą nawet. Tu co sąsiada parę, to moich. Może coś tam wyhaczą. O, jest to tam. Oj, ciężko jest. No, prawie, prawie, prawie. Nie wiem, czy je widać w tym oto moim telefonie. Ciężko, ale coś tam widać.
Ech, żeby się obróciły teraz. O, te, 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 te. Coś tam pozbierały, widziałem. Czy to mój boczaty, czy to jego? O, się daje moje trochę. Moje się daje trochę. Tu jeszcze jakieś ciemne chuj, wie czyje to jest. Moje tam. Trochę się tam mielo. Tam są. Tu są. Tam są. Zaraz ja w plecy dostanę. Tam jest parę jeszcze. Poszły tam. A jest Kuba z powrotem. Skurwysynek. Ale daje. Ale daje ostro. Tam poszły. No, wracają. Idą. Tu są. Tu są. Boczaty. Boczaty. Tam trochę. Jeszcze chodzą. Boczaty na białym ogonie. O, siadają. Ciekawe, czy coś tam jest. Czy nie ma nic. Ciężko to powiedzieć. Buda puszcza? E, pewnie nie ma nic.
Jeszcze raz pójdę do góry, kurwa, czy ten jastrząb? No idzie znowu. Łać. Tutaj idzie. Nie odpuszczę. No coś. Coś weź. O. Jak wali. Już coś tam wygonił. Ale je rozpierdzielił. Ale je rozpierdzielił. Uuu. No już wali. Dziękuję. Z ciemnego. Dorwał. Ciemnego już dorwał już. Wlazko. Wlazko. Stłumił. Tam się porozpierdzielały. No co, jeden. Jeden kąsek w plecy. Aby nie. Z jajek. A zazwyczaj to jakoś pewnie samice. Samców to jest jeszcze sporo. Ale porozpierdzielał. Wala, kurwa, boję się, że... Zrobiłem taką wolierkę. Nie pokazywałem jeszcze jej na filmie. To świeży, świeży był, yy, świeża konstrukcja. Świeży, tak jak mówiłem, że będzie robione. Tak jest zrobione. Coś takiego. Już siedzą. Kiepsko widać. Siedzą już ptasiury. Z dwie pary ciemnych. Yy, kasztany się poparzyły trochę, tak samo. Po prostu musiałem je postemplować, bo już nie wiedziałem, co jest co z tymi gołębiami. A jeszcze wysoko strasznie. Raz, dwa, trzy, o, z pięć, sześć. Jeszcze chodzi.
Berlin. Berlin daje. Buda. Razu z góry. Ja tam jeszcze. Jeszcze coś tam chodzi. Nie wiem, co on tam dziabnął, ten jastrząb, czy to ciemnego, ale raczej pewnie ciemnego. Tam jeszcze chodzi czarny typler i był jakiś biały. Chyba ten szymel. A jeszcze tam wysoko chodzi. Kurwa, jeszcze chodzę. No, już jednego mniej. Do żercia. Pewnie jakaś samiczka pewnie. O, jest ciemny. Jest ciemny. Jednak wpadł jeden. Ma żółte kontrolce. Jest jeden jest. Nawet nie widziałem. Coś takiego. Jednak jeden na plus. No, yy, straty się wyrównały. Nie wiem, czy tam coś do sąsiada spadło, czy nie. Nie mam pojęcia. Taki. Z taką kontrolką. Tam jeszcze chodzi. Dwa białe moje. I sąsiada typler czarny. Nie wiem, co on tam hapsnął, ten jastrząbek. To nie ciemnego jakieś. No i cóż. Ciemny wpadł. O, czysty. Wczoraj musiałem je postemplować, bo powiem wam, że trochę u nas tutaj na wiosce znoszą świeże gołąbki. Powiem wam, niby te kontrolki zakładane. Miałem żółte. Tu przylatują gołębie. Już te z, z żółtymi kontrolkami, z skówkami. Kurwa, sam nie wiem, co jest co i wziąłem je, postemplowałem, te jak były na czerwono. Trochę brzydkie te stemple, ale tam jeszcze wysoko chodzą. Dwa.
Ale to więcej nie widać. Czy coś tam jeszcze spadło do sąsiada, czy nie? Po tym jastrzębiu, po tym ataku, nie wiem. Dobra, panowie i panie, pozdrawiam. Taką wolierkę zrobiłem, myślę, że elegancko. Taki wypust. Nie wiem, czy może tutaj całe w daszkach zrobię i wrzucę na razie tutaj młode. Ja będę miał. Zobaczymy. Coś muszę pomyśleć. Na razie tutaj jeszcze nic nie robiłem. O, nie robiłem jeszcze z tym, z, z tym zaciągiem nic. Specjalnie nie miałem czasu, ale może jakoś się znajdzie. Dobra, panie i panowie, pozdrawiam serdecznie. Do następnego filmu. Jeden na plus, jak widzicie. Taki. Zaraz dzwonię do kolegi, przyjeżdża, zabiera. Bo mi jest to niepotrzebne. No i tyle w temacie. Jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć i do następnego filmu.